To kolejny rajd z rajdów Opolskie na rowery, drugi w powiecie nyskim, natomiast trzeci z kolei, jaki przyszło nam organizować jako Stowarzyszeniu Pozytywni. Pozytywnie odpowiedzieliśmy na apel pana marszałka, który ze wspaniałym pomysłem zorganizowania dwudziestu trzech rajdów na dwudziestą trzecią rocznicę obronienia Opolszczyzny, która miała zniknąć z mapy administracyjnej Polski, co się jednak nie stało, czyli ta inicjatywa, żeby zorganizować dwadzieścia trzy rajdy na tą rocznicę, to świetny pomysł. My w ten pomysł wpisaliśmy się w powiecie nyskim i w powiecie brzeskim. Tak jak wspomniałem, druga wycieczka, dzisiaj wycieczka, y, która o jedenastej rusza z Głuchołaz, piękną trasą y, przez Wilamowice, przez Markowice, Biskupów y, i Gierałcice. Z powrotem trafiamy do Głuchołaz, gdzie na wszystkich uczestników czeka y, ciepły posiłek.
Nazywam się Paweł Ratajczyk. Codziennie trenujemy w klubie kolarskim Wiktoria w Głuchołazach. Na co dzień trenujemy samodzielnie, ale też czasem mamy treningi z trenerem.
Z tego miejsca chciałbym już zaprosić na kolejną wycieczkę, tym razem w powiecie brzeskim, druga z kolei w tym powiecie, która będzie prowadziła pętlą z Brzegu szlakiem Polichromii Brzeskich. trzynastego sierpnia, godzina jedenasta, start z Placu Zamkowego w Brzegu.